Plan Zełenskiego określiła mianem, uwaga, że to krwawa piana na ustach neonazistowskiego mordercy.
Bartek Gajos, Polihistor 2.0.
Ernest Wyciszkiewicz, Program Centrum Mieroszewskiego.
Jak Kreml zareagował na plan zwycięstwa Wołodymyra Zełenskiego zaprezentowany w Radzie Najwyższej? Te reakcje były bardzo krótkie, ale bardzo mięsiste, bo rzecznik administracji prezydenta rosyjskiego Dmitrij Pieskow nazwał plan Zełenskiego krótkowzrocznym i uważa go za zamaskowany plan Stanów Zjednoczonych do tego, by przedłużyć trwającą wojnę. Siergiej Ławrow, minister spraw zagranicznych, stwierdził, że Zełenski pragnie wykorzystać chęć Zachodu do tego, by Rosji zadać strategiczną klęskę. Ale wiem, że Ernest zwrócił uwagę na wypowiedź rzeczniczki MSZ-u Marii Zacharowej, bo ona była chyba najbardziej spektakularna.
Warto przypomnieć, że Maria Zacharowa co tydzień w piątki organizuje briefing dla prasy, analizując w takich tyradach przypominających bardzo mocno występy Fidela Castro sprzed lat wszelkie możliwe sprawy. I plan Zełenskiego określiła mianem, uwaga, że to krwawa piana na ustach neonazistowskiego mordercy. No i nie będziemy analizować tego typu wypowiedzi. One mają charakter komediowy bardziej, niepoważny, nieanalityczny. Dlatego zwróciliśmy uwagę na coś o większej wadze z Bartkiem, a mianowicie artykuł właściciela i redaktora naczelnego Niezawisłej Gazety Konstantina Riemczukowa. Powiedz parę słów o tym człowieku.
Tak, bo musimy zrobić z Ernestem kilka zastrzeżeń i kilka takich podać informacji potrzebnych do kontekstu przy analizie tego tekstu. Konstantin Riemczukow jest uważany za jednego z magnatów medialnych w Rosji. Jest właścicielem Niezawisłej Gazety. Gazety, która notabene powstała zaraz po przemianach w latach 89-90 i która u swoich początków była wśród tego nurtu demokratycznego. Sam Riemczukow jest wykształcony w kierunku ekonomicznym. To człowiek, który zasiadał w rosyjskim parlamencie na przełomie lat 90. i 2000. I to jest człowiek, którego uważa się za osobę doskonale znającą wszelkie sale kremlowskie i bardzo dobrze połączonego z elitą rosyjską, znającą zakamarki. I to jest też człowiek, który był szefem sztabu Sobianina, czyli obecnego mera Moskwy w trakcie wyborów na mera w 2019 roku, jeśli mnie pamięć nie myli. Więc jeśli weźmiemy te założenia do tej naszej analizy z Ernestem, no to myślę, że ten tekst, który został opublikowany 2-3 godziny po wystąpieniu Zełenskiego w Radzie Najwyższej na stronie Niezawisłej Gazety i tekst, który ma tytuł, tutaj cytuję, o Putinie i Rosji dzisiaj, co kraje Zachodu powinny mieć na uwadze, więc adresatem nie jest rosyjski czytelnik, tylko w samym tytule mamy już zwrot do elit Zachodu i do tego, jak one powinny patrzeć. Więc myślę, że możemy zrobić takie założenie, że istnieje dość spore prawdopodobieństwo, że jest to jakaś forma komunikacji pośredniej ze strony administracji prezydenta do krajów i polityków Zachodu. No ale co w tym tekście, Erneście?
Biorąc pod uwagę, że Riemczukow jest w tym wąskim kręgu dziennikarzy, którzy mają kontakt z Putinem regularnie, no to założenie jest tym bardziej uzasadnione. Aczkolwiek trzeba mieć na uwadze, że jest to wypowiedź prasowa Ale sformułowana też w bardzo ciekawy sposób. To jest 10 punktów. To nie jest artykuł, to nie jest esej, to nie jest żadna opowieść, to jest 10 krótkich punktów takiej interpretacji systemu putinowskiego i bardzo ciekawy, wiele jest bardzo ciekawych, niektóre są oczywiste, ale jako przekaz płynący z Kremla, jak zakładamy, są bardzo ciekawe. No, punkt pierwszy jest następujący. Putin podejmuje wszystkie fundamentalne decyzje osobiście, że nawet tezy, które wygłasza, pisze osobiście. To tylko on w oparciu o własne kompetencje i wiedzę i poczucie historycznej odpowiedzialności decyduje. Więc mamy bardzo czytelny przekaz wzmacniający takie przekonanie u niektórych, że bez Putina w zasadzie współczesna Rosja nie byłaby decyzyjna, że to tam znajduje się serce i rozum współczesnej Rosji, to tam podejmowane są decyzje osobiście przez niego. Więc interesujące jest, dlaczego to jest w punkcie pierwszym podkreślone. To znaczy, żeby wszelkie wątpliwości, bo to się pojawia dalej, wątpliwości na Zachodzie co do tego, że ten system jest w jakimś rozedrganiu, że gdzieś się trzęsie, żeby je zostawić na boku, że Putin wciąż dysponuje witalnością pozwalającą mu na podejmowanie wszystkich decyzji. To punkt pierwszy.
Ja bym do tego, wiesz co, dodał, że być może to jest wejście w jakąś polemikę, dyskusję ze słowami szefa CIA, Burnsa, który zaraz po operacji kurskiej Ukraińców powiedział, że dostrzegalne są, przynajmniej Amerykanie zaczynają dostrzegać jakieś niepokoje wśród rosyjskiej elity. No, podejrzewam, że tutaj już każdy dopisywał sobie co chciał, no ale te niepokoje oczywiście miały negatywnie wpływać na samą władzę Władimira Putina. Mnie najbardziej zainteresowała ta kwestia terytoriów, bo nie będziemy, myślę, wszystkich punktów po kolei omawiać z Ernestem, ale kwestia tego, jak dzisiaj Rosjanie i Kreml postrzega Ukrainę po niemal 3 latach trwającej wojny i jak dzisiaj wyglądają apetyty terytorialne samego Kremla. Bo tutaj Riemczukow pisze dwie bardzo ciekawe rzeczy, które są pewną rewizją, jeśli porównamy je z tym, co Putin i Kreml mówił na początku tego konfliktu. Mianowicie po pierwsze, na Kremlu zdano sobie w końcu sprawę z tego, że Ukraińcy i Ukraina jako taka nie chce mieć żadnych związków z samą Rosją i że Ukraina jako taka istnieje. Natomiast jeśli chodzi o kwestię terytoriów, no to Riemczukow wysyła taki sygnał, że Rosji, Kremlowi, Putinowi zależałoby na tym, by Doniecka i Ługańska Republika osiągnęły granice administracyjne tychże obwodów, które są w granicach Ukrainy, no i żeby mieć połączenie lądowe z Krymem, co oznacza, że obwód zaporowski i chersoński, nawet w tych granicach, które są dzisiaj, to znaczy tak jak przebiega linia frontu, miałyby się znaleźć w rękach Rosji i to teoretycznie miałoby usatysfakcjonować Rosjan. Sygnał wysłany Erneście do Zachodu, że jesteśmy gotowi rozmawiać i schodzimy z licytacji, czy jednak blef i taka słowna, retoryczna finta?
To pewnie to i to. Nie jest tak, że to jest alternatywa. Natomiast jeżeli to połączymy z punktem drugim, po tym stwierdzeniu, że to Putin jest wciąż figurą najważniejszą, tam się pojawia takie zdanie, że dla niego jakby egzystencjalnym sensem rządzenia jest teraz zapewnienie bezpieczeństwa dla Rosjan i osób rosyjskojęzycznych w Ukrainie. I egzystencjalne. Czyli to jest coś, co definiuje jego rządy tu i teraz i jego myślenie o przyszłości. Co więcej, przekonanie, że on sam jest w stanie tylko to zapewnić. Jeżeli to połączymy z tym, co mówiłeś i też taką frazą, która pojawia się u Riemczukowa, że to wszystko pozwoli nam Putinowi ogłosić zrealizowanie podstawowych celów operacji wojskowej i ogłoszenie sukcesu, bo to jest coś, na czym mu zależy, tak naprawdę wewnętrznie. Więc w tym sensie to jest też przekaz do Rosjan. Kolejny etap tworzenia pewnej narracji, która pozwoli władzom rosyjskim, Putinowi w sposób dobry zorganizować operację informacyjną. Na tyle dobry, że bez względu na to, jak się skończy ta wojna, bo tego nie wiemy, on też nie wie, należy tak ograć te rezultaty, aby wskazać, że jest to właśnie to, do czego zmierzaliśmy. I rzeczywiście tu mamy zejście z tonu, dlatego że w czerwcu było całość terytoriów administracyjnych obwodów ługańskiego, donieckiego, chersońskiego, zaporowskiego. Tutaj z kolei mówi, Riemczukow wskazuje, że prezydent mówi o Noworosji, czyli de facto tych terytoriach, które dzisiaj zajmujemy, że nie będziemy walczyć o Zaporoże, o miasto Zaporoże czy o Chersoń. Więc to rzeczywiście jest sygnał płynący w dwie strony, że jest gotowość do kompromisu i że w zasadzie Putin jest usatysfakcjonowany tym, co jest. I jeszcze jeden element, który jest istotny w kontekście planu Zełenskiego i tego jak wygląda dyskusja na Zachodzie. Rosjanie zauważyli, Riemczukow to pokazuje, że teza, która przeszkadza Rosji bardzo mocno, a która jest rozpowszechniona i w Polsce ją propagujemy, i zresztą my też, że Rosja w istocie rzeczy jest zainteresowana unicestwieniem Ukrainy jako bytu państwowego odrębnego. Chcieli zająć całą, być może kompletnie kontrolować system, to się nie udało, ale tak czy owak to jest cel zasadniczy. Więc próbuję z tą tezą walczyć Riemczukow, wskazując, że to nieprawda, że na Kremlu doszło do zmiany świadomościowej, że ta wojna pokazała, że oni wiedzą, że dla części Ukraińców Ukraina ma wartość jako odrębny byt, że już jesteśmy w stanie się z tym pogodzić, że ta teza na Zachodzie, że chcemy zniszczyć Ukrainę, jest nieprawdziwa i tak naprawdę już wiemy, że trzeba jakoś zaakceptować ten fakt istnienia jakiegoś bytu pomiędzy Zachodem a nami. To jest ciekawe, że jest potrzeba jakby, tak wiesz, wyrażenia tego rodzaju poglądu i jeszcze, że, a tu o naszym rodaku też Zbigniewie Brzezińskim jest, że ta teza, że bez Ukrainy Imperium Rosyjskie czy Rosja nie może być potężna, to jest fałsz, że Rosja jest potężna i będzie wielka i nie musi to być funkcją jej bliskości z jakimkolwiek innym państwem, w tym Ukrainą.
O, tak.
To jest ciekawe.
Ale bo wiesz, jak ja to traktuję? Ja to traktuję trochę tak, że zaczyna nam się proces na nowo wyobrażenia roli Rosji na arenie międzynarodowej i tego, jak my się postrzegamy terytorialnie i też właśnie mocarstwowo i że jesteśmy z siebie w stanie wyobrazić właśnie bez Ukrainy. I to moim zdaniem jest jakościowa zmiana, że on coś takiego pisze. Pisze to oczywiście, moim zdaniem, ja tam czuję troszeczkę złości, w tym podpunkcie szczególnie, gdzie tam tego Brzezińskiego wymienia, złości i takiej satysfakcji, że tutaj w końcu udowodniliśmy Brzezińskiemu po tych 2,5 roku wojny z Ukrainą, że bez Ukrainy Rosja może odgrywać wielką rolę na arenie międzynarodowej. No tak nieprzekonująco to brzmi, ale skoro jednak już to pisze, to znaczy, że mamy ten proces myślowy jest w trakcie wśród rosyjskiej elity i ja bym ten punkt tak interpretował, ale słuchaj, jak ty patrzysz na to, że... A nie, przepraszam, zanim do punktu o legitymacji Zełenskiego chcę jeszcze jedną rzecz poruszyć, która tutaj jest. Punkt czwarty, czyli Riemczukow docenia Joe Bidena, że ten rozumie wagę kwestii nuklearnych i tego, że broń jądrowa jest ważnym elementem zapewniania bezpieczeństwa i ważnym elementem prowadzenia polityki A uważa i tutaj pisze, że Trump i Harris, czyli dwaj kandydaci na prezydenta Stanów Zjednoczonych, kompletnie nie rozumieją tej kwestii. I ja się tak zastanawiam, czy to jest jakaś obawa, że Harris i Trump mogą zrewidować tę politykę Joe Bidena względem Ukrainy, która polega moim zdaniem na tym, że Waszyngton jest bardziej zaniepokojony tym i bardziej dba o to, żeby Rosja nie użyła broni jądrowej, niż żeby dać Ukrainie wygrać w tej wojnie? Czy uważasz, że źle to odczytuję?
Dziękujemy prezydentowi Bidenowi, że tak sprawnie sam się odstraszał, wchodząc w te klisze zimnowojenne i interpretując nasze groźby wysyłane przez 100, 200, 300 razy, że spopielimy pół świata, za wiarygodne i dzięki temu dostosował swoją strategię wsparcia dla Ukrainy do tychże. I tu jest tego rodzaju, myślę, że hołd złożony, ironiczny trochę w stosunku do Joe Bidena, pokazujący, że mają świadomość tego, że pewne skuteczności zastraszania użyciem broni jądrowej jako dobrej broni psychologicznej, ale wiedzą też, że tego rodzaju ta skuteczność była trochę osadzona w mentalności też Joe Bidena.
Mhm.
To jest człowiek, który pół wieku spędził w polityce międzynarodowej i tak naprawdę zimna wojna go ukształtowała, więc to nic dziwnego. Ta pewna wrażliwość na te kwestie była u niego naturalna. Teraz przyjdą nowe osoby, znaczy nowe, no prezydent Trump no nie nowy, ale bez tego doświadczenia, ewentualnie Kamala Harris też. Więc tutaj jest taki jakby niepokój między wierszami wyrażony, czy rozumiecie wagę tej sprawy i czy jesteście skłonni działać tak samo jak dojrzały Joe Biden, który pozwalał się zastraszać. Tak bym to widział.
Okej, to słuchaj, to jeszcze do przedostatniego punktu, do dziewiątego punktu, do kwestii tego, czy można rozmawiać z Zełenskim, czy on ma legitymację, no bo Riemczukow przedstawia tę sytuację w ten sposób, że Putin ma duże wątpliwości i nie chce rozmawiać z Zełenskim. Ja oczywiście streszczam ten punkt i trochę upraszczam, nie chce rozmawiać z Zełenskim, no bo kadencja, tutaj jest to niedopowiedziane, ale to ja już dopowiadam, że kadencja prezydenta Zełenskiego przecież już się zakończyła, teoretycznie powinny być wybory prezydenckie w Ukrainie, tych wyborów nie było, no więc czy my możemy rozmawiać z Zełenskim i czy kraje Zachodu nam zagwarantują, że podpis Zełenskiego pod ewentualnym porozumieniem będzie miał jakąkolwiek wartość, no i jak wyjść z tego całego błędnego koła. I to bym chciał połączyć z tym, dlaczego myślę, że to jest komunikacja ze strony samego Kremla, bo to jest właśnie bardzo ciekawe, że Kreml nie chce rozmawiać bezpośrednio z Zełenskim, tylko chce cały czas ponad jego głowami i dlatego wykorzystuje Riemczukowa, no bo też nie wypada, myślę też na arenie międzynarodowej mówić takich rzeczy. Nie wiem, czy też to tak postrzegasz, czy widzisz to inaczej.
To warto też zestawić z jednym z fragmentów wypowiedzi chyba Zacharowej podczas jednego z briefingów, w którym ona powiedziała wprost, że w zasadzie prawnie to głową państwa ukraińskiego jest przewodniczący Rady Najwyższej Stefanczuk, konstytucyjnie, a nie Zełenski. No tak jakby to Rosja miała prawo do tego, <laughs> aby decydować, kto jest przedstawicielem danego państwa i jego reprezentantem. To jest sprawna próba przeniesienia dyskusji na fałszywe pole, bo tu nie ma wątpliwości. Czy jest stan wojenny, jest wojna, wiadomo, że są wyjątkowe okoliczności i to zostało zaakceptowane przez wszystkie siły polityczne na Ukrainie. To nie był wynik arbitralnej decyzji Zełenskiego czy jego administracji, więc to jest fałszywy problem, fikcyjny. Po to, aby przekazać go nam, rzucić go na stół I żebyśmy my się zastanawiali nad legalnością podpisu Zełenskiego. No ale możemy zrobić krok wstecz i zapytać, no dobrze, a legalność wyborów prezydenckich w Rosji i ich zgodność z zasadami demokratycznymi? No pytanie retoryczne. Więc to jest taka metoda rosyjska, w której tworzymy pewien problem fikcyjny, opakowujemy go w sposób taki, a nie inny i przerzucamy na stół drugiej strony, Zachodu, abyśmy to my zastanawiali się nad tym, czy rzeczywiście Zełenski jest odpowiednim partnerem. Chodzi o osłabianie jego pozycji negocjacyjnej, a jednocześnie w tych samych punktach mamy zawalowane stwierdzenie, że, tutaj cytuję tak wolne tłumaczenie z rosyjskiego, że ten brak zaufania, który jest wynikiem tego niepewności co do legalności prezydenta Zełenskiego, że ten brak zaufania generuje więc potrzebę zapewnienia wyczerpującej czy wystarczającej siły negocjacyjnej z powodu tej niepewności. No jak to czytać? No? Że będziemy przeć ile się da przy pomocy czołgów i wszystkiego, co mamy, dlatego że obawiamy się, że o podpis Zełenskiego. Więc bardzo taka interesująca konstrukcja. Mówi nam po prostu, że na placu boju się zdecyduje wynik tego <laughs> konfliktu. Po prostu. No, najzwyczajniej w świecie i krok po kroku Rosjanie teraz niestety odbudowują pozycję. I tu mamy wysłany przekaz, że to będzie trwało. Tylko że uzasadnienie jest takie teraz, że drugie, kolejne, trzecie, dziesiąte, że powątpiewamy w zdolność Zełenskiego do podjęcia decyzji, która zapewni nam, da nam, Rosji, <laughs> gwarancję, prawda? Więc ten tekst jest bardzo ciekawy, polecamy go, dlatego że on jest krótki, to jest 10 punktów, ale tam naprawdę jest dużo smaczków. I jest on bardzo dobrze, tak sprawnie napisany i warto sobie na niego poświęcić kilka minut, zastanowić się, jak w sposób poważny rosyjska propaganda, a nie taki krzykliwy, potrafi sprzedawać bardzo interesujące tezy.
I też dodam tylko jedno krótkie zdanie też, w jaki sposób można prowadzić dyplomację. Niekoniecznie zawsze to politycy i dyplomaci prowadzą dyplomację, tylko szukają pewnych pośredników do tego, by wysłać pewien sygnał. I co? I tu stawiamy kropkę, a my słyszymy się już wkrótce. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.